Hej siemaneczko, jestem Abra i witam na moim dodatkowym kanale Abra Games. Moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się w Milionowicach, tak? Chyba nie powinno to nikogo dziwić, dlatego że w końcu, koniec końców przeprowadziliśmy się tutaj razem z Bobo. Będziemy sobie tutaj mieszkać, pogodziłem się z Maciochem, ale słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, kiedy ostatnio kopałem diaksy. Ogólnie cokolwiek kopałem, to było, słuchajcie, wieki temu. Dlatego stwierdziłem, że sobie tak poza nagraniem pójdę pokopać i będzie spoko i tak dalej, i tak dalej. No bo dawno mnie tu nie było, ale słuchajcie, stwierdziłem, że dobra, dość tego, robię odcinek chociażby na kanał Abra Games, bo słuchajcie, to co zaraz zobaczycie jest co najmniej bekowe. Okej, może nie jest jakoś przeniesamowicie epickie, ale słuchajcie, znalazłem w kopalnię, w której obok dwóch rud złota są diaksy, więc to jest znak, że czas zrobić film. Dlatego, moi drodzy, jeśli jesteście ciekawi, to oglądajcie koniecznie do samego końca. Ja tylko przypomnę, że oglądanie do końca bardzo mi pomaga jako twórcy. No a wy możecie mieć fajny materiał. A poza tym pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz o dzwoneczkowaniu, dlatego że filmy i live'y są tutaj codziennie, więc wydaje mi się, że warto. Mam przygotowany, słuchajcie, stoper, będziemy sobie kołać przez 15 minut, oczywiście z kilofem, z tutaj tą fortunką, która no jakby, no nie no, ogólnie kilof jest dobry, tylko że ten unbreaking troszeczkę tutaj brakuje. I też przypomnę, że jeśli chcielibyście mieć taką kozacką koszuleczkę Abra Team, to jest akurat mój wspólny wzór z Maciochem. Jestem tutaj, jest tutaj Macioch, jestem tutaj ja. To oczywiście wpadajcie na sklep, możecie mieć różne koszulki w różnych kolorach, z różnymi wielkościami wzorów, więc nie tylko taki mały wzór, wy możecie mieć po prostu większy, też w innym kolorze ze mną czy z Maciochem. To jeżeli chcielibyście, to wpadajcie na www.abra.yt, jest to pierwsza linijka opisu i zapraszam, bo wydaje mi się, że po prostu warto, jakby, nie no, fajne te rzeczy są i są, mówię, kubki, podkładki pod myszkę, różne, różniste rzeczy. Dobra, schodzimy, słuchajcie, w dół i jak będziemy na dole, to kliknę sobie właśnie w stoper, żeby no tutaj odpalić już czas, bo naprawdę jakby, no dziwna jaskinia, zaraz sami zobaczycie, naprawdę wygląda całkiem ciekawie. Mamy tutaj węgiel, który oczywiście jest nikomu jakby do szczęścia niepotrzebny, ale patrzcie, diaksy, to jest akurat ta wysokość, gdzie akurat diaksy się mniej więcej kończą. Słuchajcie, złoto i tutaj też jest złoto, więc wydaje mi się, że czas start. Ruszyliśmy, słuchajcie, i sobie wszystko tutaj powykopujemy. Zobaczymy, ile rzeczy po prostu uda nam się tutaj dzisiaj w tym odcinku znaleźć. Sam jestem, słuchajcie, tego bardzo ciekaw. Diaksy sobie zostawimy na zaraz, bo tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, troszeczkę złota, więc fajnie byłoby je zgarnąć. W tę stronę nic nie ma. Tutaj, słuchajcie, jest węgiel. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, czy to jest czwóreczka, czy czwóreczka, słuchajcie, czwóreczka tylko diaksów, znaczy tylko, no zawsze spoko, nie? Słuchajcie, już mamy 6 diaksów z czwórki, która nam wypadła. Jakby w porządku, może nie jakoś mega dużo, ale fajnie, jak na sam początek to w ogóle wydaje mi się, że naprawdę git. Czekajcie, przejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, czy coś tutaj w trawie piszczy. Nie, to już jest za wysoko. To już, słuchajcie, jest za wysoko. O, tam jest kolejne złoto. Co to jest za biom, że to jest kolejne złoto? To są plainsy. Słuchajcie, ja nie wiem, co tyle złota robi w plainsach, ale naprawdę jest to co najmniej dziwne. Serio, jakby, ja nie wiem, czy to jest po update'cie minecraftowym, czy o co chodzi, bo zawsze złoto, słuchajcie, było na mesie. A tutaj patrzcie, co się wydziało. No nie, no 21 złota już mamy, naprawdę. Dla mnie, słuchajcie, to jest jakoś podejrzanie dużo, ale spoko, no nie wiem, spoko, no chyba, słuchajcie, nikt tutaj nie ukrywa przede mną złota i no nie, no jestem sam na serwerze, więc chyba Chyba jest całkiem spoko. Dobra, zejdziemy sobie tutaj, wykopię sobie, słuchajcie, lazuryt. Wykopię lazuryt dlatego, że zawsze może się tutaj przydać, wiadomo. Tutaj, słuchajcie, w lawie nic na nas nie czeka, jest redstone'ik. No i expik mi się spalił, trudno, więc lecimy sobie dalej, bo minęła, słuchajcie, minuta i 20 sekund, czyli nie za dużo czasu, a naprawdę mamy już kozackie itemy, ale to jest kwestia po prostu kopalni, no nie? To jest akurat właśnie kwestia kopalni. Zaraz może się ona skończyć i będziemy musieli kopać przed siebie, ale spoko, kopanie przed siebie też jest fajne. Serio, kopanie przed siebie też jest spoko, nawet powiedziałbym, że trochę lepsze, jeśli chodzi o znajdowanie rzeczy. Okej, jesteśmy już na wysokości 20. Co ja tutaj Nie wiem, co włączyłem, nieważne. Nie wiem, co to jest, ale okej, jakieś chyba wskazówki. Dobra, szukamy w każdym razie, słuchajcie, dalej. Szukamy dalej, bo wydaje mi się, że jeszcze sporo rzeczy moglibyśmy tutaj sobie odnaleźć, ale jakieś takie fajniejsze, a niekoniecznie, słuchajcie, jakieś żelazo. Nie żelazo, dawaj mi złoto, byku. Ej, to jest naprawdę duży cave'ik. On jest naprawdę tutaj potężny. Czekajcie, może w tę stronę sobie pójdę. Tu jest jakiś kanion? Nie, tutaj, słuchajcie, nic nie ma. Boję się tylko tego, że, słuchajcie, któryś z chłopaków mógł tutaj być i już wykopać to, co potrzebne. I nawet wydaje mi się, że tak było. Bo sami zauważcie, że tutaj raczej surowce to, słuchajcie, nie zostały. Raczej tutaj surowców już nie ma w tym miejscu. Tutaj też nie. No kurczę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Znaczy, poszukamy sobie. Że... Widzicie, kopałem tutaj. Jak się masz, to byłem ja. Czyli nie któryś z chłopaków, tylko ja tutaj byłem i sobie tutaj pewnie wszystko porozkopywałem. Dlatego, słuchajcie, nic tutaj nie zostało, ale spoko, poszukamy sobie jeszcze, pochodzimy. Może coś będzie, a jak nie, to zaczniemy kopać się przed siebie. Bo to jest naprawdę spory cave, ej, spory cave, w którym, słuchajcie, coś mogłoby się tutaj jeszcze znajdować, ale serio, to widać, że coś tutaj kopane było. To naprawdę widać, bo nigdzie nie zostało nic cennego, nie? Ej, serio, dobra, lecimy, słuchajcie, przed siebie. Jak znajdziemy jakąś ścianę, o kurczę, nie mam jedzonka. No to ładnie, gość, to ładnie, że nawet ze sobą, słuchajcie, nie zabrałem jedzonka. To trochę przypał, bo tutaj przecież jedzonka nie ma jak znaleźć. Ej, widzicie, kopałem tunel przed siebie, lol, ale beka. Ej, ewidentnie, słuchajcie, a jakbym zjadł okopałem... Nie, bo jeszcze się potruję i będzie przypał. Dobra, słuchajcie, to... U! Okej, kopiąc się, słuchajcie, ktoś przegapił ten. Nie, to i tylko ja kopię takie tunele. Musiałem przegapić, słuchajcie, złoto. To całkiem ciekawe. Ej, naprawdę, trochę XD, ale spoko. Dobra, pójdziemy sobie w tego cave'a. Może tutaj, słuchajcie, coś jeszcze znajdziemy. Jest jakaś lawa, lawa, węgiel, to nie za bardzo. My, słuchajcie, jesteśmy tutaj bardziej pod diaksy i inne drogocenne rzeczy. O! Kolejne, słuchajcie, złoto. Nie no, złoto też jest wiadomo na plus, ale dlaczego, słuchajcie, jest tyle złota, diaksów nie ma, podczas gdy jesteśmy całkiem nisko, tak szczerze mówiąc. No, jesteśmy, słuchajcie, na 13 kratce, to była 11 nawet. Więc, no, wydaje mi się, że, słuchajcie, tutaj jakieś diaksiory mogłyby wlecieć. Kolejne złoto, jakieś grzyby. Ej, ja nie wiem, co jest z tym złotem, ale uwierzcie mi, no nie ponastawiałem tego. Zresztą sami widzieliście, że teraz krążę i sam szukam i nawet nie do końca wiem, gdzie jestem. Więc wydaje mi się, że to jest znak na to, że nie czytuję. Tam w górę, słuchajcie, nie idę, bo już będzie za wysoko. Lazuryt, słuchajcie, lazuryt na pewno wykopię dla mendingu, żeby mi się naprawił tutaj kill off.
I lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Polecimy sobie w którą stronę? Czekajcie, tutaj sobie chyba odbijemy. I tutaj jakoś w bok, coś w tym stylu. Wydaje mi się, że tutaj może coś być, ale nie ma. Dobra, no to słuchajcie. Zaczynamy wobec tego kopać przed siebie. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć, co uda nam się po prostu tutaj odkryć ciekawego. Tak jak mówię, niestety nie mam jedzonka, zapomniałem, słuchajcie, o jedzonku, ale spoko, przeżyjemy sobie, płakać nie będę. Kilof, słuchajcie, tutaj ma 770 użyć. Nam minęły, słuchajcie, minęło prawie 5 minut, więc całkiem spoko. I mamy póki co 6 diaksów i 33 złota. No jakby tego złota jest naprawdę bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Diaksów raczej nie, zwłaszcza że ta fortuna średnio zadziałała, bo z 4 rud wyrzuciło nam 6 diaksów. To nie jest jakiś fenomenalny wynik, ale spoko, wszystko przed nami. Zaraz prawdopodobnie dojdziemy też do biomu Mountains, czyli taiga. Jaka taiga? Góry, przepraszam, góry. No i wtedy, słuchajcie, moglibyśmy znaleźć jakieś emeraldy do tego wszystkiego. To by było super. Ty, wara mi stąd, czekajcie, bo ja tutaj w ogóle byłem? Ej, nie byłem tutaj. O kurde, ale beka. Ej, ale beka, nie było mnie tutaj. LOL. Ej, no ej, to już jest faza. To już jest niezła, słuchajcie, faza. W ogóle wiecie co? Patrzcie, bo tu jest złoto, tu jest kolejny pająk. I jeszcze zatruł mnie ten maluch. A, bo tutaj jestem w pajęczynie. Ale czekajcie, w ogóle będę jadł, słuchajcie, mięso zombiaka. I mięso zombiaka da mi trochę tutaj jedzenia. I mam jeszcze chleby do tego wszystkiego. Czyli znalazłem teraz jedzonko. Ej, nie byłem tutaj nigdy, ale beka. Ej, słuchajcie, bo tutaj to mnie naprawdę, jak zacznie coś atakować. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, pół ser... Duszka. Naprawdę? I co ja mam teraz niby zrobić? I co ja... Przecież tam nigdy nie trafię. Ej, nie ma w ogóle takiej możliwości, że ja tam trafię. No naprawdę, ej, nie ma możliwości. Spróbujemy, słuchajcie, spróbujemy, ale wydaje mi się, że to jest nierealne, żebym tam trafił. No to słuchajcie, jest za daleko. To jest za daleko, żebym tam trafił, po prostu nie ma takiej możliwości. A nie mam, słuchajcie, żadnych kordów, nie czytujemy ani nic z tych rzeczy. Nie, nie trafię tam. Nie ma w ogóle, słuchajcie, możliwości. No ale dobra, spróbować, słuchajcie, można. Spróbować można, zobaczymy. Wydaje mi się, że nie ma możliwości, żebym tam trafił. To trochę beka, bo wiecie, to, że ja czasem od intruza zginę czy coś, to spoko. Ale od pająka? No to już jest, słuchajcie, wstyd zginąć od pająka w Minecrafcie. <laughs> Ja nie mogę. Ale beka, dobra, idziemy tam, słuchajcie, idziemy. I widzicie, z naszego kopania pozostaje nam w zasadzie szukanie itemów. No świetny pomysł, Abra, no naprawdę miałeś świetny pomysł. Dobra, czekajcie, to było gdzieś tutaj. Ja poszedłem sobie, słuchajcie, w tę stronę. Oj, chyba nie poszedłem w tę stronę. Poszedłem tutaj na dół. Znaczy tam. Poszedłem tam. Okej, próbujemy, słuchajcie, się odnaleźć. Próbujemy się odnaleźć. Tędy na pewno szedłem. Tędy na 100%, słuchajcie, szedłem. Ta woda była tutaj grana, a i tutaj gdzieś odbijałem, słuchajcie, w prawo. Tutaj gdzieś odbijałem w prawo. Czekajcie, czy ja tą lawą poszedłem dalej? Nie, tutaj tego nie zaklejałem. Czekajcie, gdzieś tutaj wydaje mi się, że poszedłem dalej. Raczej tędy przechodzić nie przechodziłem. Nie, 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 nie. Słuchajcie, czasu coraz mniej. Ja nie mogę, naprawdę. Ej, jest chyba 5 minut na znalezienie swoich itemków, czy jakoś tak.
Jak tak dalej pójdzie, to słuchajcie, będzie przypał, naprawdę będzie przypał. Słuchajcie, o, ja zszedłem gdzieś tutaj. Pamiętam, pamiętam to, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Tutaj, słuchajcie, szedłem. Tu jest creeper. Szedłem chyba, słuchajcie, w tę stronę. Jakoś tak, słuchajcie, tędy chyba. Tędy sobie nie przypominam. Nie, nie, nie. Tędy to, słuchajcie, już nie szedłem. O kurczę, ej, to naprawdę, słuchajcie, możemy stracić absolutnie wszystko. Dosłownie za sekundę możemy stracić wszystko. A może tutaj? Nie, tutaj też nie. Ej, no gdzie ja byłem? No gdzieś tutaj, słuchajcie, to było. Może trochę dalej. Może, słuchajcie, trochę dalej, może poszedłem sobie tutaj w dół. Tu jest woda, którą na pewno nie poszedłem. Ja! Ej, naprawdę, i z takiego kopania zostaje nam nie mieć itemków. No super. No po prostu super. Lazuryt wydaje mi się, żebym wykopał, więc nie wiem, czy byłem tutaj. Jest tutaj jeszcze zombiak i ten, i się... Ja nie mogę. No, to było, słuchajcie, gdzieś tutaj, na pewno. Okej, słuchajcie, pójdę sobie w tę stronę. No ten cave, słuchajcie, był duży i faktycznie ja tak nim chodzi. Tutaj jest złoto, więc tutaj mnie, słuchajcie, na pewno nie było. Ja, ej, naprawdę tego nie znajdę. Naprawdę, słuchajcie, tego nie znajdę. Omega, ale przypał. Ale przypał, słuchajcie, no nie znajdę swojej... Czy ja naprawdę stracę wszystkie itemki? Czy ja naprawdę, słuchajcie, stracę wszystkie itemki? W dzisiejszym odcinku. No przecież to będzie, słuchajcie, po prostu jakiś żart. Autentycznie, słuchajcie, to będzie jakiś żart. Dobra, spadła mi stąd. Idę sobie tędy, słuchajcie, idę tędy. Tutaj może byłem. O, przypomina mi się to. Tędy szedłem. Szedłem tędy na 100%. Okej, słuchajcie, dobrze, idziemy w dobrą stronę, idziemy w dobrą stronę. Tylko że, słuchajcie, nie mam jedzonka. Tutaj byłem na bank. Tutaj kopałem się. LOL! Ja to znajdę. Ja to znajdę, tylko słuchajcie, nie mam totalnie jedzonka. Wiecie co, wolę nie sprintować. Wolę nie sprintować teraz, ale słuchajcie, ja to znajdę. Ej, to są jaja, ale słuchajcie, naprawdę to znajdę. Mamy, słuchajcie, 9 minut i pół. Ale ja to naprawdę, słuchajcie, znajdę. To jest tutaj. Patrzcie. To jest, słuchajcie, gdzieś tutaj. Ja gdzieś tutaj, słuchajcie, wyszedłem. I tu się kopałem chyba dalej. Nie, tutaj się nie kopałem. Ej, jakoś tędy szedłem, słuchajcie. Okej, tędy. Tędy. Ty, no byłem, no, to nie jest tutaj? O nie, słuchajcie, to było tędy, a ja... Nie no, tu się nie wykopywałem, ja się wykopałem, słuchajcie, w kanionie. Ja się, słuchajcie, wykopałem w kanionie, a teraz ja mam jak z tego wyjść, no nie. Czy ja muszę naprawdę rozwalać, słuchajcie, stoł na łapką? Naprawdę do tego doszło. Słuchajcie, ale to było gdzieś tutaj. Tutaj był, słuchajcie, kanion. Kanion, kanion, kanion. A może ja sobie jakoś tak przeszedłem, czy coś? W tę stronę, słuchajcie, to jest gdzieś tutaj. Ale nie mam pojęcia, słuchajcie, gdzie... No nie wierzę w to, czy ja naprawdę, słuchajcie, już się zgubiłem 5 razy? Czy ja się naprawdę już zgubiłem 5 razy? Ja pamiętam, jak tędy szedłem. Pamiętam, słuchajcie, jak tutaj wyszedłem i szedłem dalej. To było jeszcze na tym odcinku. Na bank, słuchajcie. To było gdzieś na tym odcinku. Słuchajcie, no to nie było tutaj gdzieś? No kurczę, nie przypominam sobie, żebym tutaj kopał. Tutaj ten lazurycik, nie, nie. Ej, naprawdę, wydaje mi się, że słuchajcie, nie znajdziemy tych itemów. Ja nie mogę. Przecież ja tam miałem...
Ej, no ja tam naprawdę miałem różne rzeczy. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, jak ja je stracę, to naprawdę będzie mi przykro. Nie no, ja się centralnie wykopałem, słuchajcie, w kanionie. Centralnie w kanionie się wykopałem, czyli nie tutaj, słuchajcie, nie tutaj. A to było mimo wszystko gdzieś tu. No i tam kolejne złoto. Ja nie mogę. Ej, naprawdę. Naprawdę, słuchajcie, czy ja naprawdę stracę wszystkie itemy? Czekajcie, tu jest jakiś większy kanion. <gasps> To jest chyba tutaj. To jest, słuchajcie, chyba tutaj. Coś tutaj gdzieś tak, no coś w tym stylu. Słyszę nawet pajączki. O kurde. Jakby on mi wybuchł, to bym znowu zginął. Ej, ale słuchajcie, to jest gdzieś tutaj. Słuchajcie, to jest gdzieś tutaj. Musimy tylko odpowiednio znaleźć, słuchajcie, to miejsce. Ale to jest gdzieś w tym miejscu, właśnie tutaj jest taki kanionik fajny. Czekajcie, no musimy to znaleźć, słuchajcie. <gasps> To jest tu! O kurde, mamy. Słuchajcie, mamy to. Ja cię kręcę. Czy my właśnie znaleźliśmy, słuchajcie, wszystkie itemy? O kurde bele. O kurde bele. Czy my właśnie wszystko znaleźliśmy? O ja nie mogę, ale faza. Ale faza. Spadaj, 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 spadaj. Nie, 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 nie dopuszczę do tego. Nie ma w ogóle takiej możliwości. Mam pół serduszka. O my g. I wokół mnie, słuchajcie, jest jakiś pająk kolejny. Ja nie mogę. Ej, co tu się dzieje? To jest po prostu jakiś hit. To jest po prostu jakiś, słuchajcie, hit. Udało mi się wszystko znaleźć. Nie mam tylko kasku, hełmu. Ale nie będę na to narzekał. Naprawdę nie będę na to narzekał. Słuchajcie, jest tutaj coraz więcej tych. Ja je tutaj słyszę. Czekajcie, żeby on podszedł i żebym rozwalił jednego, a nie pięć naraz. No! No, cwaniaczku, chodź tutaj. Aha, patrzcie, ile ich tutaj jest. One tam, słuchajcie, krążą wokół. Oj, zamykam się. Ej, nie, słuchajcie, ja muszę jakoś uciec dołem. Ja muszę, słuchajcie, ewidentnie uciec jakoś dołem. Ja sobie teraz nie poradzę. Ja sobie po prostu nie poradzę. Nie mam, słuchajcie, tyle jedzenia. Nie mam, słuchajcie, tyle jedzenia. Okej, zrobimy, słuchajcie, coś takiego. I teraz tak, podmienimy, słuchajcie, to na kobla. Nie, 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 uciekam, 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 słuchajcie, uciekam stąd. Uciekam stąd, słuchajcie, jak tylko się da. Wychodzę z serwera, wychodzę z serwera. To, słuchajcie, jest jakiś żart. No nie mogę tam wrócić, bo znowu umrę. No po prostu, słuchajcie, nie mogę tam wrócić, bo umrę. Co tam się dzieje? Uciekam, uciekam. Wychodzę z serwera znowu. <laughs> Czy wy rozumiecie, co tutaj się dzieje właśnie w tym momencie? Ej, co tam się dzieje? O kurde, o kurde, ja uciekam stąd.
<laughs> Ej, czy mi się uda uciec na pół serduszku? O kurde, ale faza. On tu wchodzi w górę. On tu wchodzi w górę, ja wychodzę! Ja wychodzę, moi drodzy. Uuu! O kurde, o kurde, o kurde. Fuck, co tu się stało, słuchajcie? Na pół serduszko. Ej, to była najbardziej ekstremalna chyba moja podróż ever. Ale słuchajcie, żyję. Ale słuchajcie, żyję. Czy wy widzicie, co tu się stało? O kurcze. Na pół serduszku! Nigdy nie chodźcie do cave'ów bez jedzenia. W każdym razie, moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Sami widzicie, co tutaj się dzieje. Warto subskrybować ten kanał, chyba naprawdę. A ponadto przypominam, że oglądanie do samego końca bardzo mi pomaga, więc z góry dziękuję. Sub, dzwoneczek, live'y są codziennie. I pamiętajcie, słuchajcie, że jeśli chcielibyście mieć taką kozacką koszuleczkę Abra Team, tutaj akurat kabel zasłania Abra Team, ale w jakimś na przykład innym kolorze, na przykład zielonym, czarnym, czerwonym, czy cokolwiek innego z mojego sklepu, to zapraszam oczywiście bardzo serdecznie w pierwszą linijkę opisu na www.abra.yt. Tam macie różne po prostu rzeczy związane ze mną. Trzymajcie się i widzimy się już jutro. Ja wracam do wioski, bo po prostu nie wytrzymam. Eleczko i pół!